Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku filmik z klejenia fototapety na ścianie. E, mamy tu ścianę za mną. Ona jest wyposażona w takie rzeczy jak kinkiety, włączniki, gniazdka. Muszę to wszystko pościągać. E, zaraz Wam opowiem trochę o klejeniu fototapety. Tutaj mam same narzędzia, które będą mi potrzebne do wykonania tego. Mam dwa noże do tapet, bo kleję na dwie osoby z mamą. Wkrętarka, żeby podkręcać gniazdka i kinkiety. Pędzel, duży ławkowiec, to jest chyba piętnastka. Nie, to jest sto dziesiątka. Do nałożenia kleju, wałek do dociśnięcia ołówek, żeby zaznaczyć sobie linie pomocnicze. Szpachelkę, żeby podociągać, zapasowe wkłady. Bity, oczywiście, żeby poodkręcać, miarka, żeby wymierzyć, śrubokręt płaski, krzyżakowy plus próbnik. Krzyżakowym ściągniemy sobie najpierw ten, ściągniemy ramki gniazdek, potem potrzebujemy próbnika, żeby tam głębiej wewnątrz w gniazdku sprawdzić, czy na pewno mamy prąd i to wszystko po kolei. Śrubokręt płaski, żeby podważyć te zaślepki do yy, przełączniki, że tak się wyrażę. Posiadam również linijkę moją metalową, od której prawdopodobnie będziemy docinali tapetę przy ścianie. Do tego potrzebne będzie mi wiadro, poziomica laserowa na jednym statywie, długa poziomica to jest chyba sto pięćdziesiąt, drugi statyw, z którego będzie telefon. Pierwszy taki film na tym kanale i chyba pierwszy raz kładę taką fototapetę w takim rozmiarze, bo zawsze wszystkie fototapety, które gdzieś kładłem, były albo w arkuszach kwadratowych, albo w wąskich pasach, a tutaj udało nam się zrobić tak, że mamy fototapetę idealnie zamówioną na wymiar ściany, na szerokość, na wysokość i cały wzór jest dopasowany do ściany, więc jest to w pewnym stopniu utrudnienie bądź ułatwienie, ponieważ nie musimy bawić się w rzeczy typu wyznaczanie środka ściany, klejenie od środka na boki, tak żeby wzór wykleić na środku ściany. Tapeta przyszła nam w takich brytach, takich rolkach. To wszystko było zwinięte w jedne, jedną rolkę, wsadzone w tubę. I teraz tak, bardzo ważna rzecz to jest, jeśli y, tapety są nieponumerowane, bryty tapet, tapetę rozłożyć sobie na dużej, płaskiej powierzchni, sprawdzić, czy wzory się zgadzają i ponumerowałem sobie przy okazji bryty, który bryt jest z której, który jest prawy, który jest lewy. My tutaj zaczynamy od waszej prawej, mojej lewej, czyli od tamtej strony.
Zaraz tutaj będę to musiał jakoś ustawić tak ten statyw z telefonem, żeby to wszystko było ładnie widać. W przypadku tapet lateksowych klej nakładamy na ścianę i następnie kleimy bryt tapety do ściany, nie smarując już klejem tapety. Tapeta ma być sucha w momencie, kiedy ją nakładamy. Zazwyczaj wszystkie tapety, które tapetowałem, czyli winylowe i wszystkie inne, było tak, że klej nakładamy na tapetę, składamy arkusz w miarę na pół, tak żeby on sobie tam poleżał, nasiąkła ta tapeta i następnie kleimy tym tapetę, to na ścianę. Tutaj robimy odwrotnie, nakładamy klej na ścianę i przyklejamy bryt do ściany. Instrukcją producenta na siedemdziesiąt gram kleju dajemy jeden przecinek siedemdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć litra wody, mieszamy, odstawiamy na trzy minuty, robimy ponowne mieszanie, odkładamy klej na piętnaście minut i wtedy możemy przystąpić do tapetowania. Ja sobie wymieszam klej i w tym czasie, kiedy klej będzie czekał te piętnaście minut, pościągam sobie wszystkie kinkiety. Dobra, w tej chwili klej sobie już wymieszałem poza nagraniem.
Czekajcie, zdejmę sobie szybkę. Damy to szybkę na łóżko, żeby mi nie przeszkadzała.
A, i żeby była w tej chwili jasność, prąd jest odłączony w całym mieszkaniu.
Mm. Co my tu będziemy potrzebowali? Próbnik. Odciągamy to w tą stronę, to może sobie e, zawisnąć na kabelkach. Sprawdzamy próbnikiem. Prądu nie ma. To jest masa, więc tu nie ma potrzeby ściągania. W takich sytuacjach w tej chwili potrzebuję szybko wkrętarkę, aby odkręcić. Dobra, jeden kinkiet zdjęty. A już nie mam.
Problemu z tymi kinkietami, bo ja je zakładałem, ja je ściągam, to pamiętam co i jak to było. Co się do czego podpinało. Tutaj na pewno będziemy musieli wykonać otwór na kable. Eee, schodząc piętro niżej, Mm. Wykonam demontaż przełącznika.
To akurat jest nic skomplikowanego poza koniecznością odkręcenia całego. To nie jest nic skomplikowanego, to jest
Powtórzę po drugiej stronie to samo i zaraz się widzimy. Okej, dobra.
No już?
Mhm, nagrywanie już poszło.
Aha.
W takim razie ja wchodzę teraz już z klejem na drabinę wymalować ścianę. I zaraz będziemy to przyklejali. cztery lewa cztery to była góra, nie?
Tak. Mam nadzieję.
Chyba tak.
Tam na dole to podkleić. To się nie...
Dobra, to zaraz będę podkleił. Pozakładam tylko te załączniki świateł.
Czekaj, to tylko to palcami.
O Jezu. Dobra, dwie godziny filmu. Ale widać wszystko idealnie. Zaraz wam to jeszcze ponagrywam. Wszystkie docinki narożników przy sufitach, tam. Mon...
Tam palcem trzeba docisnąć, póki mokre.
I to wszystko po... dokładam. Dobra, słuchajcie, teraz z racji, że wykorzystam GoPro, które mam na głowie. Miałem też z nim tapetować, ale nie było to wygodne. Muszę wykonać manewry alpinistyczne podcięcia tutaj e, tapety w narożniku, ponieważ ściana ucieka z pionu, z linii i trzeba to wykonać. W sensie, no ona, nie, ona też ucieka z pionu, z linii, ale przede wszystkim yy, narożnik jest wykonany na taką delikatną butelkę i przez ten narożnik właśnie się trochę źle tapetowało. No i takiego klina na przykład jak teraz yy, należy wyciąć. Podstawą w tym manewrze jest bardzo ostry nożyk.
Najlepiej sobie wymienić cały wkład w nożu do te, wykonania tego manewru. Ja tak właśnie wykonałem i wycina mi się to bardzo dobrze. Proszę zobaczyć, że żadnego nie mam tutaj poderwania, nic nie jest poszarpane. Nóż jest ostry, że jakby się z palcem spotkał, to chyba byłoby niefajnie. Teraz to samo trzeba wykonać po całej długości sufitu. Zaczniemy sobie od tej ściany, od tego narożnika tutaj konkretnie.
Wiecie, GoPro na głowie się niewygodnie robi pod sufitem, niewątpliwie, bo uderzamy głową w sufit i kamerą też przy okazji. To dość żmudna rzecz do zrobienia. Po prostu nie jest to coś, co robimy jednym słuchaj, kliknięciem, tylko trzeba to trochę dłużej. Co do tego, jak mi się tapetowało, tapetowało mi się dość trudno, ciężko, ponieważ yy, klej, który był dostarczony w zestawie, yy, strasznie szybko wysychał. I, no i utrudniało to niewątpliwie bardzo cały proces tatu- ty, ta, tapetowania.
W całym tym zabiegu również chodzi o to, żeby wszelkie nierówności, które powstały na łączeniach tapet od góry, zostały zniwelowane. Jak widzicie, tapeta na całej ścianie została już położona. To są kinkiety, pogaszę je. Zapalę jedynie górne światło. To, że są takie kropki, to to jest spowodowane lampą. Yy, musi zostać wymieniona albo lampa, albo żarówki, żeby nie powodowały takich odbić. Co, no ja umęczony jestem jak... No ja jestem strasznie umęczony, jest godzina siedemnasta. Wiecie, ściąganie, zakładanie tych kinkietów, tych gniazdek wszystkich po kolei, robienie tego, podpinanie tego wszystkiego na nowo. Samo położenie tapety też proste nie było, ponieważ wiecie, ona ma takie wzory, które trzeba było spasować, to na przykład jest łączenie. Nie było łatwe to do zrobienia.
Nie tapetowało się tego łatwo, ale no udało się, jest to zrobione. Yy, mrugać wam będzie, dlatego że jest ciemno i przede wszystkim brudny obiektyw już od roboty. Poza tym, wiecie, jeszcze musiałem powykonywać wszystkie podcięcia narożników, szczelinę wzdłuż sufitu, w sensie zrobić równomiernie, bo wyszły nierówności, jak się przykleiło tapetę, w sensie bryty były nierównych długości. Tamten narożnik sobie też musiałem poprawić. Nie, ogólnie wyszło bardzo fajnie. Jest git. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!